Kolejnym z kolekcjonerów, o którym chcę Państwu opowiedzieć, spojrzę tylko na zegarek, ale jestem jeszcze w czasie, jest Max Silberberg. Gdyby w trzeciej dekadzie XX wieku zapytać mieszkańca Wrocławia zainteresowanego życiem kulturalnym w mieście, gdzie należałoby szukać najważniejszej kolekcji dzieł sztuki, nie miałby on zapewne wątpliwości. Wskazałby na stojącą na obrzeżach Parku Południowego willę należącą do zamożnego żydowskiego przedsiębiorcy Maxa Silberberga. Zebrana przez niego kolekcja stanowiła chlubę miasta i cel wypraw wielu znawców sztuki. Ci, którzy mieli szczęście naocznie podziwiać ten słynny zbiór, porównywali go do zbiorów takiej rangi jak zbiór Andrew Mellona, który stanowił zalążek Waszyngtońskiej Galerii Narodowej. Gdyby Wrocław miał równie dużo szczęścia i dzieła zebrane przez Maxa Silberberga czy Karla Sachsa i Leo Lewina pozostały do dziś w mieście, była to jedna z najwybitniejszych galerii malarstwa impresjonistycznego w tej części Europy. Aby zobaczyć kolekcję zbudowaną z porównywalnym rozmachem do kolekcji zgromadzonej przez Silberberga, trzeba by się było wybrać przynajmniej do Wiednia, a najlepiej do Paryża albo Petersburga. Co ciekawe, zarówno na ścianach paryskiego Musée de l'Orangerie czy Musée d'Orsay, jak i w Ermitażu można dziś podziwiać dzieła pochodzące ze zbioru Silberberga. Ściany tego okazałego budynku, tutaj widzicie Państwo zdjęcie współczesne, zdobiło ponad 250 płócien, w tym obrazy Renoira, Moneta, Cézanne'a, Manet, Pissarra i Degasa. W kolekcji nie brakowało też dzieł Renoira, Van Gogha czy Picassa. Z artystów wcześniejszych Delacroix, Courbet i Corot. Był to naprawdę zbiór zapierający dech w piersiach. Teraz cofnę się może jeszcze, przeskoczyłam trochę za szybko, do zdjęcia Silberberga. Przyszedł na świat w 1878 roku w rodzinie mistrza krawieckiego w malowniczej brandenburskiej miejscowości Neuruppin i musiał być dzieckiem inteligentnym, skoro rodzice się zdecydowali na trud związany z edukacją go w gimnazjum. Swoje wykształcenie kontynuował w Bytomiu, gdzie odebrał wykształcenie handlowe. Przeniósł się tam ze swoją rodziną i w roku 902 rozpoczął pracę na stanowisku prokurenta w firmie Weissenberg, zajmującej się początkowo produkcją pieców i wyrobów szamotowych. Krótko później pojął za żonę córkę właściciela, Johannę Weissenberg. W 1906 roku przyszedł na świat ich jedyny syn, któremu dali na imię Alfred.
W tym samym czasie zaczęły się ujawniać zainteresowania artystyczne fabrykanta. Około 1920 roku rodzina przeniosła się do Wrocławia. O zamożności rodziny świadczą duże rozmiary willi, która została nabyta przez Silberberga i fakt, że zlecenie wystroju wnętrz Max Silberberg zlecił bardzo znanemu artyście. Podejrzewam, że znają Państwo to zdjęcie prezentujące atelier Erwira w Monachium, nieistniejący już budynek projektu Augusta Endela. Temu właśnie artyście zlecił Silberberg zaprojektowanie wnętrz willi. Tutaj widzą Państwo jeden kolaż z archiwalnym zdjęciem pokazującym fragment jego salonu. Może dodam tylko, to jest też nie bez znaczenia, że August Endel był wówczas dyrektorem Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych. Ściany tego salonu zostały zaprojektowane tak, żeby pasowały do dzieł sztuki, których zaplanowane były do ekspozycji w tym pomieszczeniu. Mamy tylko czarno-białe zdjęcia, ale zachowały się dosyć szczegółowe opisy tego pomieszczenia, więc wiemy, że ważnym elementem dekoracyjnym był kolorowy, ręcznie tkany dywan w odcieniach zieleni, czerwieni i błękitu. Były dopasowane do niego kolorystycznie zielone, skórzane obicia foteli i krzeseł. Całości dopełniały mahoniowe meble. W tym wnętrzu był prezentowany obraz Van Gogha, który Państwo widzą, a także dwa obrazy Renoira i Cézanne'a. W tej jadalni ustawiono również witrynę, w której Max Silberberg prezentował rzemiosło artystyczne ze swoich zbiorów. Później częściowo to rzemiosło było prezentowane w Muzeum Żydowskim we Wrocławiu. Skala środków, którymi dysponował Silberberg, umożliwiała mu częste wizyty w domach aukcyjnych, w tym w berlińskim salonie Paula Cassirera, który także był często odwiedzany przez Sachsa i przez Leo Lewina. Marszand stał się przyjacielem i doradcą zbieracza. Spośród innych domów niemieckich Silberberg odwiedzał również Börnera, już wspomnianego, ale też Haberstocka, Lepkego i Graupego. W jego ogromnej bibliotece zachowały się liczne katalogi aukcyjne i wiemy, że był w kontakcie z tymi antykwariuszami, zaopatrywał się także w Paryżu. Do ulubionych malarzy Silberberga należał zapewne Renoir. Po prawej stronie widzą Państwo obraz, który teraz się znajduje w Galerii Narodowej w Waszyngtonie. Aż 5 obrazów Renoira trafiło w jego ręce.
W posiadaniu Silberberga znajdowały się również obrazy czołówki francuskich impresjonistów jak Claude'a Monet albo Cézanne'a, które widzą Państwo tutaj na tej folii. Bardzo istotną grupę dzieł w kolekcji Silberberga stanowiły także płótna malarzy XIX-wiecznych. Tutaj Państwu pokazuję dwa obrazy Eugène Delacroix. Oprócz niego w zbiorach Silberberga znalazły się też płótna Corot i Courbet. W zbiorach Silberberga, jak i w innych zbiorach prezentowanych kolekcjonerów nie mogło zabraknąć tak zwanych niemieckich impresjonistów, czyli Maxa Liebermanna, Slevoghta i Corintha. Z pierwszym z nich, czyli z Liebermannem, był Silberberg również zaprzyjaźniony, zachowała się ich korespondencja. Wśród zbiorów, wśród tych kolekcji trójki zbieraczy były też bardzo istotną grupą obrazy powstałe we Wrocławiu, czy artystów związanych z Wrocławską Akademią Sztuk Pięknych. Wiemy też, że związki z Muzeum Sztuk Pięknych były bardzo bliskie, nie tylko Sachs podarował tam dzieła sztuki. Tutaj widzą Państwo obraz Karla Schucha, Martwą naturę, którą Silberberg podarował Śląskiemu Muzeum Sztuk Pięknych. Ten obraz trafił po wojnie do Muzeum Narodowego w Warszawie. Przepraszam. Jak już wspominałam, Silberberg należał do współzałożycieli Muzeum Żydowskiego. Był też prezesem tej instytucji. Ale tak jak w przypadku Sachsa i innych kolekcjonerów, rok 1933 położył kres możliwości angażowania się w gremia, w grona kulturalne we Wrocławiu. Weszły w życie ustawy, które wykluczały Żydów z życia politycznego i publicznego, skutkiem czego drzwi muzeum zostały przed nimi zamknięte. Odpowiedzią żydowskiego środowiska na wykluczenie Żydów z gremiów muzealnych była wystawa Żydowscy Artyści Niemiec. Muzeum Żydowskie pokazało je w swoich budynkach, w budynkach gminnym przy ulicy Grabiszyńskiej i Silberberg był głównym motorem, który doprowadził do powstania tej wystawy. On wypożyczył obiekty ze swoich zbiorów i otworzył tą wystawę wykładem. Równocześnie, równolegle w tym czasie dotknął go kryzys finansowy i tak jak Sachs, Silberberg został zmuszony do pozbycia się części swoich dzieł. W 1932 roku w Paryżu sprzedał ważną grupę obrazów impresjonistycznych. Kolejne lata przyniosły jeszcze głębsze problemy finansowe i innej natury. Dramatyczne zmiany w życiu kolekcjonera przyniósł rok 1935. Nakazano mu wtedy opuszczenie jego luksusowej willi. Ta willa została oddana do użytku Służbie Bezpieczeństwa NSDAP. Przyznano mu bardzo małe mieszkanie. Tam nie mógł przenieść swojej kolekcji ani ogromnej biblioteki. Z większością dzieł musiał się rozstać. Zrobił to za pomocą zaprzyjaźnionego salonu berlińskiego Paula Graupego na dwóch dużych akcjach w 1935 i w 1936 roku. W sumie zostało tam wystawionych 160 obiektów artystycznych, które trafiły w ręce prywatne. Widomym znakiem gwałtownie pogarszającej się sytuacji ludności żydowskiej w Rzeszy była Noc Kryształowa, podczas której został aresztowany syn Maxa Silberberga i został osadzony w Buchenwaldzie. Na szczęście wypuszczono go stamtąd. Wyemigrował wtedy ze swoją żoną Gertą do Wielkiej Brytanii. Max Silberberg i jego żona Johanna postanowili pozostać we Wrocławiu. Sukcesywnie byli zmuszani do pozbywania się wszystkich kosztowności oraz nielicznych jeszcze pozostających w ich rękach dzieł sztuki. W wycenę było zaangażowane między innymi Śląskie Muzeum Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Ostatnią część zbioru zaryzowano w 1940 roku, a rok później małżeństwo Silberbergów trafiło do obozu przejściowego w Lubiążu, stamtąd przez Theresienstadt do Auschwitz, gdzie zostali zamordowani. Dopiero ponad 50 lat po śmierci zbieracza jako pierwsza niemiecka badaczka Antje Heuss zaczęła zajmować się tymi zrabowanymi obiektami podczas II wojny światowej i dotarła do informacji odnośnie wrocławskiego zbioru i dzięki licznym artykułom przywróciła Maxowi Silberbergowi należne mu miejsce w gronie sławnych kolekcjonerów. I począwszy od końca lat 90. XX wieku, dzięki deklaracji waszyngtońskiej coraz intensywniej zwracane były spadkobierczyni kolekcjonera, jego synowej Gercie Silberberg, dzieła sztuki odnajdywane na całym świecie, między innymi dwa obrazy, które już Państwu pokazałam, Montmartre, Pissarra i Gaj Oliwny Van Gogha.